Futbol, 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 przeżyjmy to jeszcze raz. Gdy piłka w grze wyjdzie na strzał, śledzi jej lot cały świat.
Jak śpiewała Maryla Rodowicz, przeżyjmy to jeszcze raz. Ten turniej był śledzony w każdym polskim domu z niesamowitymi emocjami. Jedna z największych niespodzianek. Czarny koń całych mistrzostw. Reprezentacja, która rozkręcała się z meczu na mecz. Tak można opisać Polaków podczas Mistrzostw Świata w 1974 roku. Szczerze mówiąc, zazdroszczę każdemu, kto mógł oglądać i przeżywać to na żywo. Złota drużyna, której nikt nie zapomni. Prześledzimy całą drogę Orłów, od eliminacji po same mistrzostwa. Bo tutaj każdy mecz miał znaczenie. Z tej strony Marcin Mandziak, czas na piłkarskie opowieści. Jeśli słuchasz tego na YouTube, możesz zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. W ten sposób pomożesz mi się rozwijać. Dziękuję. W eliminacjach do mundialu Polacy trafili do grupy z Walią i Anglią. Ciężka grupa, tym bardziej, że awans mogła wywalczyć tylko jedna reprezentacja. W pierwszym spotkaniu musieliśmy uznać wyższość Walijczyków, ponosząc porażkę 0-2. W drugim spotkaniu gościliśmy na Stadionie Śląskim w Chorzowie reprezentację Anglii. Wygraliśmy 2-0 po bramkach Gadochy i Lubańskiego. Niesamowitym sprytem wykazał się wtedy Lubański. Wiedząc, że Bobby Moore, ostoja angielskiej obrony, zawsze przekłada piłkę do lewej nogi, zaatakował go, wiedząc, że będzie to robił. Odebrał futbolówkę, popędził na bramkę i oddał strzał obok bezradnego Petera Shiltona. U siebie również sprawnie rozprawiliśmy się z Walijczykami. Wygraliśmy 3-0 po bramkach Gadochy, Laty i Domarskiego. O awansie na mundial miał zadecydować drugi mecz z reprezentacją Anglii. Po trzech spotkaniach Polska miała 4 punkty, Anglia zaś 3. Remis był spełnieniem marzeń dla Orłów Górskiego. Ale Anglicy byli pewni swego i traktowali Polaków jak amatorów. Tak na przykład Jan Tomaszewski został przez Briana Clougha określony klaunem, a podczas odgrywania polskiego hymnu narodowego angielscy kibice krzyczeli „zwierzęta”. Anglicy mieli niesamowitą przewagę. Już w 7. minucie Polaków uratował słupek. Orły broniły wyniku. Rzadko wchodziły na połowę rywala i pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 0-0.
W 57. minucie spotkania Grzegorz Lato odebrał piłkę Normanowi Hunterowi, po czym pobiegł w kierunku bramki strzeżonej przez Petera Shiltona. Podał do niekrytego Jana Domarskiego, który strzelił pod brzuchem angielskiego bramkarza. Gol! Sensacja! Polska obejmuje prowadzenie na Wembley! Krzyczeli komentatorzy. 6 minut później po faulu Adama Musiała Anglicy otrzymali rzut karny, którego pewnie na gola zamienił Alan Clark. Po bramce reprezentacja Anglii miała przygniatającą przewagę. Jednak żadna drużyna nie potrafiła już strzelić gola i mecz zakończył się wynikiem 1-1. Tuż przed końcem meczu trener Kazimierz Górski zszedł z ławki do szatni. Koniec spotkania. Remis, zwycięski remis na Wembley. To Polacy awansowali na Mistrzostwa Świata. Oczekiwania wobec Orłów Górskiego nie były zbyt duże. Polscy piłkarze słabo spisywali się w sparingach przed mundialem, a w grupie wylosowali wicemistrzów świata Włochów i świetny zespół Argentyny. Tylko Haiti wydawało się znacznie słabsze. Przed pierwszym spotkaniem z Argentyną Polacy byli spięci i oszołomieni. Tunel był obity blachą. Musiał kopnął w nią i krzyczy: Panowie, oni śpiewają i tańczą, ale po meczu będą płakać. Tylko musimy do tego doprowadzić. Na boisku po nieśmiałości nie zostało ani śladu. Polacy zagrali fantastyczny mecz. Po 8 minutach prowadzili już 2-0, a bramki zdobyli Grzegorz Lato i Andrzej Szarmach. Po przerwie Argentyńczycy walczyli, ale ostatecznie biało-czerwoni wygrali 3-2. To zwycięstwo dało nam siłę. Po prostu scaliło naszą reprezentację w jedną całość. Polska maszyna nabierała rozpędu. Po 4 dniach rozgromiła Haiti 7-0, a w ostatnim meczu pierwszej fazy ograła Włochów 2-1. Po kapitalnych bramkach Andrzeja Szarmacha głową z kilkunastu metrów i Kazimierza Deyny, którego strzał zza pola karnego był tak mocny, że pękł mu but. Wynik spowodował, że wicemistrzowie świata już po 3 meczach musieli się pakować i jechać do domu. W drugiej fazie turnieju Polacy wpadli do grupy ze Szwecją, Jugosławią i Niemcami. Pojedynek z tymi pierwszymi był chyba najsłabszym w wykonaniu Orłów. Polacy wymęczyli zwycięstwo 1-0 po bramce Grzegorza Laty, a Tomaszewski obronił rzut karny wykonywany przez Tapera. Niewiele łatwiej grało się z Jugosławią, ale i tu biało-czerwoni okazali się lepsi, pokonując rywali 2-1 po golach Deyny z rzutu karnego i Grzegorza Laty. Ostatni mecz pomiędzy Polską a RFN miał zdecydować, kto zagra w finale, a kto w meczu o trzecie miejsce. To wtedy rozegrane zostało spotkanie na wodzie.
W godzinach popołudniowych nad Frankfurtem przeszła ogromna ulewa. Służby podjęły się ratowania murawy, lecz nie udało im się jej doprowadzić do normalnego stanu. Polacy chcieli przełożenia spotkania na następny dzień, żeby zagrać w równych warunkach. O awansie do finału mistrzostw miały zadecydować umiejętności, a nie szczęście. Podjęta została zupełnie inna decyzja. Mecz miał się odbyć. RFN wiedziało, że w takich warunkach Polska nie będzie miała swoich atutów, czyli kontrataków i szybkich skrzydeł. To wyglądało jak pretekst wykreowany na siłę. Powtórzę to jeszcze raz. Ten mecz nie miał prawa się odbyć. Należało go przełożyć na następny dzień. I nie wierzę, że było to zupełnie niemożliwe. Przecież to była wyjątkowa sytuacja. Kataklizm, mówił trener Andrzej Strejlau. Po 30-minutowym opóźnieniu rozpoczęto spotkanie. W pierwszej połowie Polacy przeważali. Oddawali coraz to groźniejsze strzały, jednak na posterunku stał niemiecki bramkarz Sepp Maier. W drugiej połowie do głosu doszło RFN. W 53 minucie po faulu Gorgonia podyktowano rzut karny dla RFN. Do piłki podszedł Uli Hoeneß, ale Tomaszewski obronił rzut karny. W 76 minucie padł rozstrzygający gol. Gerd Müller urwał się raz polskim obrońcom, ale wystarczyło. Zamienił swoją szansę na bramkę i dał awans RFN do finału. Byliśmy wściekli. Mieliśmy świadomość, jak wielka szansa przeszła nam koło nosa. Ale mimo to przez pewien czas panowała cisza. Chyba po prostu każdy tłumił to w sobie. Później przemówił trener i pomógł nam zrozumieć, jak daleko doszliśmy i że tak naprawdę nie mamy się czego wstydzić, mówił Kazimierz Kmiecik. O trzecie miejsce Polsce przyszło zagrać z obecnymi mistrzami świata, Brazylijczykami. W drugiej połowie urwał się Grzegorz Lato. Przeprowadził niesamowity rajd prawą stroną i oddał precyzyjny strzał po ziemi obok bezradnego bramkarza. Do końca spotkania zostało 14 minut, a Polacy nie oddali już tego prowadzenia. Orły Górskiego zostały brązowymi medalistami Mistrzostw Świata w 1974 roku. Grzegorz Lato z 7 bramkami na koncie został królem strzelców całej imprezy. Wygraliśmy na tych mistrzostwach wszystkie mecze. Byliśmy w gazie. Podziwiał nas cały świat. A ten mecz przegraliśmy nie tyle z Niemcami, co z pogodą. Szczerze?
Gdyby nie ta nawałnica, wierzę, że dziś mówiono by o naszej reprezentacji jako o mistrzach świata z 1974 roku. Podsumował Kmiecik. To prawda. Patrząc na całokształt reprezentacji, mogliśmy zostać mistrzami świata. Drużyna pełna gwiazd. Deyna, Szarmach, Gorgoń czy Grzesiu Lato, na czele z trenerem Kazimierzem Górskim. Kadra dająca nam największy sukces w historii. Brąz na Mistrzostwach Świata. Pozostaje pytanie, które od lat zadaje sobie każdy. Co by było gdyby? Ach, gdyby nie ta woda.